W Krakowie Bombardier, tak?
Tak.
Dobrze. Wiesz, jaką długość ma ten tramwaj? Nie wiesz. Nie pamiętam. 26 metrów, a szeroki ma 240, tak? Czyli 2,40 dokładnie szerokości. Teraz tak, żeby uruchomić ten tramwaj, to musimy przekręcić ten kluczyk w pozycję w lewo. No, przekręć go w stronę szyby. Odwrotnie, odwrotnie, odwrotnie. No, okej, dobrze. I teraz tak, tutaj mamy dzwonek zewnętrzny. Pod ręką tu mamy jeszcze dodatkowo dwa przyciski. Zobacz, dotknij sobie. Pierwszy przycisk to jest piasek, drugi z prawej strony to są hamulce szynowe, czyli jeżeli motorniczy wpada w poślizg tym tramwajem, to wspomaga się dodatkowo jeszcze piaskiem albo tymi hamulcami szynowymi. I teraz tak, żeby jakiekolwiek urządzenia w tym tramwaju działały, to musisz przełączyć ten przełącznik właśnie czarny na pozycję 1. No przełącz. Ok. I zwróć uwagę, teraz wysuwa nam się lusterko, tak? Usunęło nam się lusterko. I teraz postarasz się sam ustawić sobie to lusterko zewnętrzne, czyli poruszać. Tu masz taki joystick, w którym ustawiasz lusterko tak, żebyś widział zewnętrzną część tramwaju i no, spróbuj ruszyć delikatnie. Ok? Dobrze jest teraz?
O, teraz no. Jest dobrze.
Ok, czyli widzisz bok tramwaju, widzisz?
Mhm. Tak.
I zewnętrzną część też widzisz?
Tak.
Czyli tam osoby, które przechodzą obok tyłu tego tramwaju, tak?
Tak.
Dobrze. Czyli żeby ruszyć tym tramwajem, to musisz, bo mamy tak, nadajnik jazdy, czyli żeby dać rozruch tego tramwaju, to musisz pchnąć ten nadajnik jazdy do przodu. Natomiast jak będziemy hamować, to dajemy do tyłu. Żeby ruszyć w ogóle tym tramwajem, to musisz trzymać cały czas ten grzybek wciśnięty, bo jeżeli go nie ruszysz, to ten tramwaj nie wciśniesz, przepraszam, to ten tramwaj nie ruszy. To jest takie dodatkowe zabezpieczenie dla motorniczego, który na przykład źle by mu się zrobiło, słabo, za słabby, to wtedy puszczając ten grzybek tramwaj samoczynnie się zatrzyma. Zwróć uwagę, że teraz ten nadajnik jest cały czas zablokowany. Żeby go odblokować, przełączamy na pozycję P. OK. Teraz naciśnij ten grzybek, tak jak mówiliśmy, sobie delikatnie. Naciśnij dzwonek, popatrz w prawe lusterko. OK. No i spróbuj delikatnie ruszyć. Delikatnie, delikatnie. OK. Trzymaj grzybek cały czas. No i do przodu jeszcze troszkę. Jeszcze do przodu, bardzo ładnie. I dajemy teraz na 0, na 0, tak, trzymaj grzybek cały czas.
Widzisz, jedziesz i zatrzymamy się przed tą taśmą, czyli delikatnie dajemy nastawnik tak do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę podjedź, żebyś przed linią. No, super. Teraz przełączamy na 0. Przełączamy przełącznik sterowania na pozycję 1. No i to jest na tyle.